Polskie Radio Londyn w Opolu.
Ja mogę zacząć. O.
Tell me black or white.
Tak, to był Michał Szpak, Polskie Radio Londyn. Dziękuję bardzo. Nazywam się Marcin Wolniak i zapraszam do garderoby Wielkich Gwiazd.
Piątek, sobota, niedziela. W ciągu tych dni.
Polskie Radio Londyn w Opolu.
Marcin Wolniak, Polskie Radio Londyn. Jesteśmy w Opolskim Amfiteatrze, a ze mną największa gwiazda 2015 roku, Sarsa, jedna chyba z największych laureatek Voice of Poland, która w tym roku po raz pierwszy wystąpi na scenie Amfiteatru Opolskiego podczas festiwalu Sarsa. Jakie emocje po próbach?
Witam wszystkich serdecznie. No, emocje jakie? Wiesz co, nie wiem, muszę zebrać sobie to do kupy. Ja zawsze jestem trochę zestresowana po takich próbach do telewizyjnych występów, bo mamy właściwie krótki tylko moment na przetestowanie się, a wiadomo, że zazwyczaj wymaga się więcej czasu na takie coś, no ale no, takie są sytuacje.
Ale ta scena opolska robi na tobie wrażenie? Jest to jakieś dla ciebie wyjątkowe miejsce?
Tak, to było marzenie. To było moje marzenie zawsze, żeby zagrać na większych scenach.
Marzenie.
Całe życie grałam w małych klubach, co jest dla mnie bardzo cenne i uwielbiam to robić, ale zawsze chciałam, obserwując artystów innych, dołączyć do tego zacnego grona i w tym roku się udało.
Mhm. Po występie na sopockim Sopot Hit Festival pojawiło się dużo głosów, że jesteś polską Lady Gagą, bo założyłaś strój cały z małych pluszowych małpek. Czy na Opole też szykujesz podobną historię?
Nie. <laughs> Wiesz co, no to jest ciekawe, że ludzie zawsze potrzebują coś nazwać lub gdzieś przyporządkować.
Zupełnie inny klimat.
No taka jest nasza natura. Ja też nie jestem w stanie udawać kogoś, kim nie jestem. Lubię takie rzeczy, które dają trochę pozytywnego promyczka do serduszka i małpki były takim elementem. Myślę, że scena Opola zainspiruje mnie do trochę innego klimatu, zarówno w moim występie, jak i też w tym, jak będę wyglądać, bo myślę, że będzie troszeczkę więcej elementów nostalgicznych.
W takim razie my oczywiście życzymy sukcesu. Myślę, że wszyscy słuchacze Polskiego Radia Londyn trzymają kciuki za twój opolski występ, za twój opolski debiut, ale w koncercie Super Jedynek. No to może na koniec zanućmy, chociaż ja zacznę fragmentem Miłość jedna robi.
Dobra. Robi mi straty, miłość jedna robi mi straty.
I właśnie teraz to zagramy. Dzięki, Sarsa.
Dzięki, pozdrawiam wszystkich serdecznie.